W następnej kolejności dowódca komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, generał brygady Karol Molenda wraz z komendantem R C I Bydgoszcz, pułkownikiem Robertem Stańczykiem za wzorowe i wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wręczyli wyróżnionym żołnierzom i pracownikom resortu obrony narodowej odznaczenia przyznane przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę oraz wicepremiera, ministra obrony narodowej pana Mariusza Błaszczaka.
Złotym medalem za długoletnią służbę odznaczeni zostali pułkownik Robert Stańczyk, pan Janusz Nowak. Złotym medalem za zasługi dla obronności kraju odznaczeni zostali pan Marek Cywiński, pan Piotr Rogut. Srebrnym medalem za zasługi dla obronności kraju odznaczeni zostali starszy chorąży sztabowy Krzysztof Nosek, pani Mirosława Kowalska, pani Dorota Pauszek. Brązowym medalem za zasługi dla obronności kraju odznaczeni zostali chorąży Tadeusz Łaszczyk, młodszy chorąży Andrzej Hoffman, pan Krzysztof Skoczylas, pani Marzena Śliwa.
Złotym medalem Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny odznaczeni zostali porucznik Krzysztof Jeziorski, pan Tomasz Wnuczek. Brązowym medalem Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny odznaczone zostały pani Ewa Adamowicz, pani Patrycja Lenkiewicz.
Jeszcze was bardziej wzmacniała i dodawała wam siły.
Kolejnym punktem uroczystości były wystąpienia zaproszonych gości.
Dla każdego żołnierza sztandar to wyjątkowy symbol. Na tyle wyjątkowy, że jest zobligowany, by bronić go nawet kosztem własnego życia. Sztandar symbolizuje odwagę, męstwo, honor. Jestem przekonany, że każdy z żołnierzy R C I Bydgoszcz kieruje się tymi wartościami, realizując zadania służbowe.
Państwa działania zapewniające siłom zbrojnym R P takie wsparcie są wkładem, którego nie sposób przecenić, zwłaszcza dziś, w dobie narastających na arenie międzynarodowej zagrożeń. Dziękuję Państwu za służbę Polsce i Polakom. Wierzę, że dotychczasowe sukcesy będą dla Państwa źródłem siły do podejmowania kolejnych ambitnych działań. Z wyrazami najwyższego uznania podpisano Mateusz Morawiecki.
Od dzisiejszego dnia będzie to symbol towarzyszył wszystkim ważnym wydarzeniom w działalności R C I, ale również uroczystościom patriotycznym w Bydgoszczy i regionie. Szanowni Państwo, Wojsko Polskie w obliczu wojny na Ukrainie wzmacnia swój potencjał. Tego wymaga polska racja stanu, tego wymaga bezpieczeństwo naszej ojczyzny i jej obywateli. Ataki hakerskie i inne działania tak zwanej cyberwojny każą i nam przeciwdziałać tego typu zagrożeniom. Regionalne Centrum Informatyki Bydgoszcz odgrywa tu ważną rolę. Dlatego z okazji nadania sztandaru na ręce pana komendanta składam serdeczne życzenia owocnej służby dla Rzeczypospolitej Polskiej.
Na zakończenie uroczystości komendant R C I Bydgoszcz oraz delegacje biorące udział w uroczystości złożyły wiązanki kwiatów pod pomnikiem walki i męczeństwa ziemi bydgoskiej.
Komendant R C I, pan pułkownik Robert Stańczyk. Wieniec składa wojewoda kujawsko-pomorski, pan Mikołaj Adamowicz.
Po odegraniu pieśni reprezentacyjnej Wojska Polskiego przez Orkiestrę Wojskową uroczysty apel zakończyła defilada wszystkich pododdziałów ze sztandarem Regionalnego Centrum Informatyki Bydgoszcz na czele.
Za kompanią honorową maszeruje pododdział Rejonu Wsparcia Teleinformatycznego Poznań. Pododdziałem dowodzi major Michał Dolecki. Maszeruje pododdział Rejonu Wsparcia Teleinformatycznego Bydgoszcz. Pododdziałem dowodzi major Kamil Utke. Do trybuny honorowej zbliża się pododdział Rejonu Wsparcia Teleinformatycznego Szczecin, którym dowodzi major Adam Pietrzak. Maszeruje pododdział uczniów klasy mundurowej Zespołu Szkół Elektronicznych imienia Wojska Polskiego w Bydgoszczy, którym dowodzi starszy kadet Jakub Rosiak.
Po zakończeniu oficjalnej części uroczystości goście oraz kadra i pracownicy R C I Bydgoszcz, a także licznie zgromadzeni mieszkańcy Bydgoszczy udali się na teren Wyspy Młyńskiej, gdzie odbył się pokaz sprzętu wojskowego z jednostek wojskowych stacjonujących w garnizonie Bydgoszcz oraz zaprezentowały się poprzez wystawienie stoisk promocyjnych szkoły, firmy i instytucje, z którymi centrum współpracuje na co dzień.
Również mamy w ofercie, nie wiem, czy jest pokazane. Nie, ale również mamy na przykład laptopy. Jest, jest dobrze.
W części artystycznej pikniku udział wzięły Orkiestra Wojskowa z Bydgoszczy, Zespół Wokalny Klubu Marynarki Wojennej z Gdyni, Nie obyło się oczywiście bez żołnierskiego tradycyjnego poczęstunku wojskowej grochówki. Ostatnim punktem uroczystości było uhonorowanie przez komendanta pułkownika Roberta Stańczyka zaproszonych gości i fundatorów sztandaru pamiątkowymi upominkami, które odbyło się w Młynach Rotera na terenie Wyspy Młyńskiej w Bydgoszczy.
Zapraszam wojewodę kujawsko-pomorskiego pana Mikołaja Poltanowicza. Zapraszam wicemarszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Zbigniewa Ostrowskiego.